Cześć! Jak możecie zobaczyć za moimi plecami właśnie dotarliśmy do Zakopanego i to tutaj rozpoczyna się prawdopodobnie najmocniejszy materiał w historii tego kanału. Będzie jeżdżone coś?
Będzie, będzie.
Mamy sprawcę zamieszania, gdzie jedziemy, po co jedziemy.
Ja nie jestem żadnym organizatorem, żeby nie było. Jedziemy sprawdzić warun na wierchu po prostu, no. Sprawdzimy po prostu, czy jutro da się dojechać na letnich oponach na Zakopa, znaczy na Morskie Oko, wiecie o co chodzi.
Czyli troszczymy się o turystów po prostu.
Tak, my cały czas myśl o turystach, nie ma opcji żadnych driftów i takich rzeczy nielegalnych.
Podczas gdy my sprawdzaliśmy trasę, reszta załogi przygotowywała samochody.
No nie wiem, gdzie tu chłopie podnosić. Nie no są, zaraz będą. Zaraz będą, już. Dlatego to są gruzy najlepsze.
Jaka doleweczka, wariacie?
Panie, zaraz zobaczymy, czy to hula. O właśnie. Chuja, tam wężyka nie ma, kurwa.
To zwykle bywa. W świecie gruzowym nie może iść wszystko zgodnie z planem.
Hydro się zepsuło. Było dobrze, jeździliśmy na suchym, na mokrym, spinało, a teraz nagle przestało spinać.
Jest zimno fest. Aura jest bardzo sprzyjająca na różne zabawy zimowe. Mam nadzieję, że widzimy się za chwilę na miejscówce.
Never stop, I'll get it if I want it. Got a mind to myself, I promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders, now we ain't out here moving rock.
Szyny były złe i ogólnie wszystko było złe.
Podwozie też było złe. Co poszło nie tak?
To był moment.
Tak rekordowo to ile?
Ja ci powiem, pierwszy śnieg był ze 120 aut. Czekaliśmy po 40 minut, żeby w górę jechać.
Nie, joja sobie robi.
Cały jesteś?
Cały.
Dobra.
Jest kurwa tak.
Ja byłem pewien, że się generalnie tylko zsuniemy. Dobra, jadę dalej.
No i polaj.
Dobra, jest wejście na tryta.
Jaki bieg, jaki bieg?
Czwarty zapięty jest dalej. Dobra! Ej, wybiliśmy kurwa szybę z tyłu.
Ty, rzeczywiście.
O kurwa, dzięki!
Taki widok o poranku zdecydowanie robi dzień. Chciałoby się rzec, że dopiero za dnia widać prawdziwą skalę zniszczeń, no ale w sumie niewiele się zmieniło, a chłopaki ogarniają samochody, żeby były gotowe na wieczór. By się nie przepracuj, młody, bo to wiesz.
Nie, ale słuchajcie, powoli kurwa, nie w trzech. Osiemnastkę dajcie, tylko płaską.
Nie płaską.
Nie, oczkową. Albo imbusika.
A few moments later.
Jak tam robią chłopy, czy nie robią?
Chodź zobaczyć zakopiańskie przyciemniany szyb. Szyba miała być, jest od razu przyciemniona. W Zakopanem wszystko możliwe, nawet przyciemniają na miejscu. Tutaj jest jak w NASCARze. Jak jest hamowanie, to się ten spoiler otwiera na boki, bo żeby cię bokiem hamowało, jak leci z dużej prędkości.
A, wiem, jakby jakieś prądy boczne i tak dalej, powietrza.
A tu masz profesjonalną szybę od razu z przyciemnieniem.
Czekaj, troszkę wyżej damy szefowi, żeby widział.
Musiała się spalić. No ale to nic, no może da radę.
Pierdolne 10, może nie wyjebie piec.
I'm gonna cock my 90, mama.
I'ma cock my 90.
Serio? Ja pierdolę, chodź to zobacz.
That's the sound of the police.
To graniczna.
A to straż, dobra.
Miał być chuj ciasto, to wołaj, bo ja kurwa nie kontaktuję.
Dobra.
Wyjebie. Dobra. Cały?
Tak, Ale tego kurwa nie przewidziałem!
To się nazywa presja goniącego. Kurwa.
Mam czapkę.
No to masz czapeczkę, to w maluchu tak się to robiło. Wjechałeś, zyk, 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 zyk. Szyba czysta.
Biegów nie masz?
No.
Wypierdoliło z poduszek silnik, nie? Połowy przyjechały, Passat 4Motion, bajerka, liny, pasy, bajery, paliwo, kurwa, karnistry, kurwa, klucze. Szacuneczek zakopane. Cały czas na hamulcu nam starczy z tyłu świecą.
Proszę Państwa, dzień trzeci zmagań zakończony. Furka, jak widać, bez ryski jest. Mamy z tej strony adaptacyjny ksenon, adaptacyjną, proszę Państwa, dokładeczkę. Lusterko jest Bluetooth albo nie wiem, jakieś Matrix. Tu jest fotochromatyczna szyba, taka nowego typu. Poszeszka jest white body, trudno powiedzieć producenta, mi się wydaje, że Wierch. Tył jest oczywiście spasowany, igła, tylko tutaj lakiernik się troszkę nie pochwalił. Wydech w sumie miał być tutaj, jest tu, ale to się prawdopodobnie przestraszył jakiejś bandy. Tu też jest spasik elegancki, ale proszę Państwa, zobaczcie. 3 dni upierdalania. Targumnik prawie nowy. Najlepsza fura, najlepsza oponka na śniegu. I furka jest wyposażona, proszę Państwa, w system gaśniczy, light bara, szyberdach, szyby nieelektryczne. Pozdrawiam, Wierch Drift Championship.